Muzułmańskie wesele, czyli Mercedes G-klasa A M G jedzie pierwszy. Tam po lewej złote Lamborghini, nie wiem, czy widzicie. O, tam jedzie złote, stoi złote Lamborghini. Tutaj jedzie Ferrari na wstecznym. Tutaj Rolls Royce jeden i Rolls Royce drugi. Proszę bardzo. Białe Lamborghini. Z tyłu mamy czarne Lamborghini. Tu mają teraz mały problem z wycofaniem się tego Ferrari. To wszystko są auta moim zdaniem wynajęte tylko na, na ślub, nie? Ale zobaczcie, ile tu milionów euro jest razem. <laughs> Dobra, jedzie białe Lamborghini. Za nim czarne Lamborghini. Teraz pani Peugeotem, która utknęła przypadkiem między autami, pomogłem jej się wykręcić. Dobra, zielone Lamborghini. Którzy tu się le, le, ledwo, ledwo mieszczą. Yy, ciemnozielone Lamborghini. Tutaj yy, Mercedes V osiem Biturbo. Nie wiem, czy Brabus. Tutaj chyba M trzy, M cztery, ale, ale grzeją. Dobra, Lamborghini. Yy, teraz jasno-zielone jeszcze się znalazło. Oni chyba... Chyba nie mógł biegu zapiąć, mi się wydaje. O! Białe Ferrari. Lamborghini czarne. O! G-klasa Brabus. Oni zawsze awaryjki i trąbią w opór. Teraz tu będą B M ki. Jest y, biała Cabrio. Jest sedan. To jest M pięć, ta granatowa. Lubią hałas. Jest Mercedes V osiem Biturbo. I jeszcze ostatni, chyba najbardziej cywilny samochód.